Właśnie dzisiaj jest kolejny etap jakby realizacji tej współpracy. Zaczęliśmy od próby, już w tej chwili to jest rozwinięte utworzenie kierunku na Uniwersytecie Zielonogórskim na Wydziale Mechanicznym. Będzie to kierunek szkolący mechaników o specjalności lotniczej. Natomiast kolejnym etapem, który tutaj próbujemy osiągnąć, to też spowodować, że do tego kierunku tutaj na terenie Zielonej Góry mogłyby się szkolić kadry jakby wcześniejsze, czyli na poziomie technikum mechanicznego już by osoby były ze specjalnością ukierunkowaną na mechanika lotniczego, tak? I już na Uniwersytet Zielonogórski te kadry mogłyby przyjść jakby przygotowane wstępnie do tego i ukierunkowane na to, żeby po 4 latach uczelni uzyskać pełne uprawnienia mechanika lotniczego. Jest to kierunek, który w tej chwili w Polsce generalnie brakuje pilotów, tak? Ale z pilotami jakby jesteśmy w stanie sobie poradzić nawet na poziomie aeroklubowym, bo szkolimy tutaj od zera aż do licencji liniowej. Natomiast jeśli chodzi o szkolenie mechaników, ten temat jest zdecydowanie trudniejszy i tutaj musieliśmy znaleźć jakby możliwość połączenia. Idealnym partnerem dla nas był Uniwersytet Zielonogórski i właśnie Zespół Szkół Technicznych, ze względu na to, że oni posiadają kadrę, która pedagogicznie jakby mogłaby szkolić tych mechaników. My natomiast dołożymy ze swojej strony możliwość wykorzystania naszych kadr, jeśli chodzi o specjalności lotnicze i jednocześnie jeśli chodzi o zabezpieczenie pewnego rodzaju praktyki dla tych adeptów, jeśli chodzi o mechanika lotniczego.
Zgodnie z tym, co wcześniej ustaliliśmy w czasie rozmów i będzie też również to zawarte w porozumieniu, po stronie Uniwersytetu i Aeroklubu są zajęcia specjalistyczne, czyli pracownie już z zakresu ściśle mechaników lotniczych oraz specjalistyczne zajęcia wykładowe, czyli po prostu takie, które potrzebują fachowców. My ze swojej strony po prostu mamy osoby przygotowane z przygotowaniem ogólnym i będziemy również uzupełniać kadrę, żeby z czasem też być przygotowanym do takich zajęć. Nowy zawód, który chcemy rozpocząć i wprowadzić do nas od 1 września, technik mechanik lotniczy, jest po części zbieżny z zawodem, który do tej pory prowadzimy, czyli technik mechanik. Także część teoretyczną, podstawową z zakresu na przykład rysunku technicznego, technologii, podstawowych praw fizyki mamy przygotowaną u siebie. Do tego mamy przygotowane również pracownie z zakresu czy rysunku, czy technologii, czy programów CAD-CAM oraz warsztaty z zakresu obróbki ręcznej, obróbki mechanicznej. Tak, to są takie podstawy do przygotowania do tego zawodu technika mechanika lotniczego.
Już w tej chwili jedna ze specjalności na Wydziale Mechanicznym to jest specjalność właśnie inżynier Mechanik lotniczy. Tak? I są już pierwsi kandydaci, którzy studiują na tej specjalności i mamy nadzieję, że z kolei szkoła, która dzisiaj podpisze z nami porozumienie, będzie mogła korzystać również z naszej bazy lokalowej, współpracy z pracownikami naukowymi i myślę, że zaowocuje to w przyszłości tym, że absolwenci tejże szkoły przyjdą do nas na studia. To jest jeden z kolejnych pomysłów, żeby młodzież z Zielonej Góry, z województwa lubuskiego, ale nie tylko, no, w naszym regionie została i podejmowała pracę, chociaż oczywiście zdajemy sobie sprawę, że mechanik lotniczy to jest na tyle atrakcyjnym zawodem, że znajdzie zatrudnienie wszędzie, więc tym bardziej chcielibyśmy, żeby jak najwięcej osób tutaj podejmowało studia i zostawało w naszym regionie.
Czy rozpoczęcie kształcenia w tych kierunkach związanych z obsługą lotnictwa, szeroko pojętą obsługą lotnictwa, czy w kierunkach mechanicznych, doszkalanie pilotów, to jest potrzeba rynku ogromna, ponieważ mamy nadzieję na rozwój lotniska w Babimoście, rozwój aeroklubu oczywiście i lotniska w Przylepie także i potrzeby z tym związane są ogromne. Brakuje w Polsce wykształconych mechaników, brakuje ich w Europie. W związku z tym każdy, kto, czyli inaczej, otworzenie tych kierunków kształcenia i każdy, kto skorzysta z tej możliwości, będzie miał zapewnioną pracę i dobre życie, bo po prostu rynek potrzebuje takich ludzi.